Witajcie drodzy czołgiści oraz drogie czołgistki, Norbi z serwera testowego wita was serdecznie. Słuchajcie, tak jak obiecałem w dniu wczorajszym, dzisiaj zrobię wam przegląd zmian na mapach. Otóż z kolegą EasyManem, którego serdecznie tutaj pozdrawiam i dziękuję mu za pomoc w realizacji tego odcinka, przejechaliśmy się, przejechaliśmy się po mapach i sprawdziliśmy, jakie, następ, jakie nastąpiły zmiany. Czy są to zmiany istotne, czy nie, sami, sami zaraz zobaczycie. Tutaj na mapie napisano, że zostały zmienione cztery mapy, czyli Komaryn, Malinówka, Lotnisko i koło podbiegunowe. Powiem wam tak, koło podbiegunowe sprawdziliśmy, zmiany są żadne praktycznie, może tam delikatnie wygładzone niektóre miejsca, ale nic poza tym. Przejechaliśmy się po Komarynie i zmiany są praktycznie też żadne, też w jakiś tam sposób tylko delikatnie wygładzone są te mapy i nic poza tym. Natomiast zmiany są tak naprawdę widoczne i w jakiś tam sposób odczuwalne na dwóch mapach, czyli na mapie, na której się w tym momencie znajdujemy, a jest to lotnisko, i na Malinówce. Do Malinówki zaraz przejdziemy, a teraz zobaczymy, co się stało na lotnisku. Powiem szczerze, zmiany są delikatne, kosmetyczne, odrobinę, powiedzmy sobie szczerze, mm, nie są aż tak istotne. E, tutaj zostało, zobaczcie, zmiana jest taka, że delikatnie została jakby wygładzona ta część, delikatnie jakby poszerzono tutaj nam przejazd przez tak zwaną mordownię i tak naprawdę mm, nic to nie zmienia, nic to nam nie dodaje, oprócz tego, że hmm, artyleria będzie miała tutaj odrobinę lepszy przestrzał i więcej czołgów jest w stanie przejechać za jednym razem i to jest raptem tyle, jeśli chodzi o jeśli chodzi o zmiany na tej mapie. Tutaj sprawdzałem, pododawano w pewnych miejscach tylko kamyczki, pododawano pododawano w jakiś tam sposób jakieś obiekty zniszczalne. Co ciekawe, zmieniono ten dźwięk wybuchów na chwilę obecną. Poprawiono, tak jak powiedziałem w dniu wczorajszym odnośnie opisu. Zobaczmy. <laughs> No, troszeczkę beczek wysadzonych. Fajnie, bo one się nie zniszczają tylko je, pojedynczo, a raczej grupowo. Jeszcze spróbujemy zniszczyć te beczki.
W większej ilości. No dobra. I tak naprawdę zmiany na tej mapie są małe, nie, nie są jakieś tam wielkie. Powiedzmy tak, że znaleźliśmy jeszcze tam, że gdzieś kamyczek dodano, którego nie było, który też nie będzie miał żadnych istotnych jakby... Żadny, nic, niczego nowego nie wniesie do rozgrywki, a może w ten sposób powiem. Także szumnie zapowiadane, zapowiadane mapy, yy, zmienione, a tak naprawdę nic z tego, nic z tego większego nie widać, żeby było. No dobra, spróbujemy przejechać się na Malinówce. My wracajmy do garażu. Zmieńmy sobie mapę na Malinówka z jedną bazą. Jest kolega. I dobrze, no to jedziemy. Jedziemy na wodę. E, słuchajcie, sprawdziliśmy tą mapę i tak naprawdę istotne zmiany są w jednej jej części. I zobaczycie zresztą za chwileczkę, o jakie zmiany chodzi. Góra jest nieruszona. Tutaj wydaje mi się, że
Let's get this show on the road.
e, tutaj wydaje mi się, jakby delikatnie zostało to wypłaszczone. E, tutaj ta część, ale nie są to jakieś takie zmiany istotne, bardzo dające nam coś więcej. Tak naprawdę, wiecie co, ja mam wrażenie, że przez takie wypłaszczanie tych map większą rolę na przykład będą odgrywać czołgi, które nie mają jakiejś tam predyspozycji do grania na wieżę, czy, czyli nie są to czołgi, wiadomo, radzie, radzieckie też, bo radzieckie medy mają bardzo dobre wieże, no ale ukłon w stosunku do chińskich dział, w stosunku do chińskich czołgów. Zobaczcie, zmiana. Tutaj, w tym miejscu jak byłem, było, był kap, ewentualnie jest kap. I tutaj było to, że tak powiem, na lekkim wzniesieniu. Okej. Natomiast teraz jest to wypłaszczone. Zostało wypłaszczone, nie mamy tutaj wzniesienia, bardziej na płasko. Nie wiem dlaczego, czy jest to akurat dobre. Zobaczymy.
No i istotna zmiana. Wargaming nie śpi tak naprawdę. Ci specjaliści od Wargamingu nie, nie, nie zasypiają gruszek w popiele, jak to się mówi. I sprawdzają też tak, na, tak naprawdę, czy na mapach nie tworzą się jakby schematy. Tak? Bo jeżeli mapa będzie wyglądała w ten sposób, że cały czas będzie rozgrywka prowadziła się w ten sam sposób, wówczas robi się to nieciekawe, monotonne. Kilka osób będzie na tym zyskiwać, kilka osób będzie chciało grać w ten sposób ciągle tak samo i rozgrywka się robi nieciekawa. Więc zobaczcie, tutaj też jest całe to wypłaszczone, tutaj też była delikatnie, delikatna górka. Te czołgi, które stały sobie tutaj, miały taki gorszy przestrzał troszeczkę na tą, na tą część i tutaj jest praktycznie płasko, można strzelać nawet i z okolic tutaj tych górek możemy przestrzeliwywać się w kierunku tych czołgów. No dobra, wracam do swojej myśli. Wargaming nie, nie śpi i jeżeli już widzi, że, tak jak powiedziałem, rozgrywka roz, jakby toczy się tak samo przez całą bitwę, albo przy, przy każdą kolejną bitwę, wówczas delikatna modyfikacja mapy wprowadza duże zamieszanie, ale też i konieczność tego, żeby gracze w jakiś tam sposób innowacyjny zaczęli prowadzić tę grę. No ale dlatego Malinówka jest tego najlepszym przykładem. Została zmieniona góra przez pewien czas, było to nawet ciekawe. Zmieniony, zmienili tutaj tą, ten pas cały, który był bardziej taki powyginany. Wprowadzili możliwość wjazdu tutaj na linię, linią tą K trzy, K cztery tutaj na ten odcinek. I tam czołgi przez długi okres czasu sobie buszowały, wjeżdżając ten, w to zagłębienie, były tak naprawdę bezkarne. Ani artyleria ich nie za bardzo mogła wyciągać, chyba że to był jakiś G C albo ewentualnie F V małe. I można było wtedy tam bezkarnie tylko wychylać się, świecić i dzięki temu naprawdę sobie brać i nabijać punkty za podświetlenie, a jednocześnie niszczyć sobie wrogą drużynę przez to, że przez ostrzał ze swojego własnego kapa czołgów, które tam stały. Dlatego tutaj Wargaming trochę nam zmienił. Nie ma już kamyczka. Ten, tak jak powiedziałem, przejazd tutaj jest taki sam, natomiast tutaj już nie ma tego zagłębienia, czyli czołg tutaj nie wiedzie, nie będzie się tylko wychylał, ponieważ ma tutaj płasko, prawda? I wówczas nie muszę się, nie musi się kilka czołgów tutaj na, e, spinać, żeby tutaj wyjechać, e, w, w tym momencie jeszcze dodatkowo narażając się na ostrzał, tylko spo-, na spokojnie czołgi, które tutaj wyjadą, nie mają tak naprawdę za bardzo miejsca do tego, żeby się schować. Owszem, e, przy, a przeciwko artylerii są w stanie się tutaj schować, bo tutaj artyleria może mieć jakiś średni przestrzał. Natomiast wyjeżdżając tutaj już jesteśmy narażeni na to, żeby od kogokolwiek dostawać, więc plus dla Wargamingu, bo powiem sobie szczerze, że ta mapa wyglądała jedno, cały czas tak samo. Jeżeli wyjechał ktoś i wjechał tutaj na jeden, dwa, trzy czołgi, oczywiście pojedynczy czołg tutaj niewiele często mógł działać, ponieważ tam się zwykle rzucała horda zań w to miejsce i, i został on zniszczony, może nawet czasem kosztem poświęcenia jakiejś swojej jednostki, ale powiedzmy sobie szczerze, mm, zwykle, bardzo często bywało właśnie tak, że czołgi, które tam dawały radę wjechać, to, to już naprawdę było, bitwa była bardzo, bardzo mocno e, przesądzona jakby o tym, która drużyna wygra. Oczywiście ten tryb, który na przykład teraz jedziemy, jest odrobinę inny. Tutaj się raczej mniej ludzie skupiali na tej, na tej części, raczej skupiali się na tak zwanym hillu, na mordowni na hillu i wówczas wygląda ta bitwa dosyć cieka- znacznie ciekawiej. Tutaj jest zmiana. To trochę zmieniono tutaj to wszystkie możliwość wjazdu. Ten wjazd jest delikatnie szerszy i, no i dzięki temu nie trzeba się przepychać jednym czołgiem, tylko można przepychać się na przykład na dwa czołgi i na spokojnie sobie tędy wjechać. Tutaj jest też osłona. Zobaczcie, tutaj było płasko, teraz jest jeszcze taka osłona. W razie W można się schować przed artylerią. Jeżeli e, drużyna przeciwna sobie pojedzie na tamtą stronę, my możemy w razie W im zrobić im taką e, krótki, krótki jakby kontratak e, tędy i wówczas naprawdę można sobie spokojnie wyjechać na nich. Tutaj się nic nie zmienia. Kamyczki, za którymi się trzają te deki, ewentualnie jakieś takie czasem ciężkie czołgi, które nie mają parcia do tego, żeby pojechać do przodu, zostają cały czas takie same. I, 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 i ten kamyczek też został taki sam. Tak jak powiedziałem, góra jest niezmieniona. A, jeszcze miałem tutaj podjechać. Tutaj przyznam się szczerze, że nie sprawdzałem tego, tej miejscówki, ale sądzę, że raczej nic nie jest zmienione, ponieważ strona przeciwna jest dokładnie taka sama. Tutaj, tutaj chyba jest tak samo. Tak, tutaj się nic nie zmieniło. Także mm, najważniejsza zmiana, czyli, czyli zmieniony właśnie dół. Tutaj dołożyli nam parę kopek z sianem, żeby to ładnie wyglądało, bardziej malowniczo i to rzeczywiście spełnia swoją funkcję. Świeżo skoszone jakieś miejsce zboża, ewentualnie siano takie wykoszone. Także wygląda to naprawdę ciekawie i powiem szczerze, że mm, może być jakimś tam plusem do rozgrywki na, na tej mapie. No dobrze, w takim bądź razie kończymy.
Mm, Wychodzimy do garażu i tak jak powiedziałem, cztery mapy w teorii zmienione, tak naprawdę zmiany tylko są na dwóch mapach i, i to by było chyba na tyle. Dobra, dzięki Wam serdecznie za oglądnięcie tego odcinka i mówię Wam do usłyszenia. Trzymajcie się.